Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dziś sobie wymienimy baterię w iPhone'ie 5s. Tutaj dokładny model iPhone'a jest to model A1457. I działamy sobie. Tutaj, żeby odkręcić pierwsze śrubeczki, to musimy mieć Torxa. Tutaj widzimy Torxa P2. Takim bynajmniej odkręcam sobie iPhony. Tutaj na samym dole widzimy dwie śrubeczki, z jedna i druga z drugiej strony. Więc sobie je odkręcamy. W tym przypadku jest wszystko, widzę, powyrywane. Jedna nam wyszła fajnie. I jeszcze druga. I jest, dobra. I teraz sobie podważamy cały ten przód. Tutaj fajnie by było, gdybyśmy mieli jakąś tutaj przystawkę, która będzie wspomagała ten cały proces. Albo i nie. Tutaj podważamy sobie oczywiście cały przód. No najlepiej oczywiście byłoby, gdybyście przydali, nie wiem, jakieś plastikowe narzędzie do tego przeznaczone. Zawsze jest lepiej i pewniej, gdybyście, nie wiem, wymieniali baterię i przykładowo, no możecie po prostu niefortunnie sobie uszkodzić wyświetlacz oraz dotyk. A tego na pewno byście tutaj nie chcieli. I tu sobie idziemy delikatnie, delikatnie do samej góry. Tu widzimy już zatrzaski. I to samo robimy z drugiej strony, ale nie wychylamy i nie podnosimy do góry tej ramki wraz z wyświetlaczem. Dlaczego? Za chwilę Wam pokażę. O właśnie. I teraz delikatnie dajemy do góry, dlatego że pod spodem jest tasiemka tutaj od touchpada. Tu jest dokładnie. O właśnie w tym miejscu. I tu sobie wyciągamy blokadę mocującą. Jest. I dopiero teraz możemy sobie tutaj odmocować tasiemkę. No i dobra, i teraz sobie bierzemy do góry.
Wypadałoby teraz tutaj sobie odkręcić wszystkie śrubki i wyciągnąć wyświetlacz wraz z dotykiem. Jeśli tego nie chcemy, to możemy od razu sobie tutaj przejść do naszej baterii. Bateria jest tutaj w tym miejscu, jak widzimy. Podważamy sobie naszą baterię, tutaj tasiemkę. I teraz tutaj, ja akurat w tym przypadku metalowym, tu już była kilkakrotnie wyciągana. Polecam Wam taką kartę jakąkolwiek plastikową, którą sobie po prostu wbijamy do środka i wyciągamy naszą baterię. I tak to wygląda. Tyle filozofii, jeśli chodzi o baterię. Teraz zobaczymy jeszcze dokładne informacje tej baterii. Tutaj sobie przeczytacie, żebyście sobie po prostu nie pomylili z innymi bateriami. 2013 rok. I to tyle, jeśli chodzi tutaj o wymianę baterii w iPhone'ie 5s. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i poradnikach. Heja.